Wyobraź sobie taką sytuację. Agencja marketingowa, może podobna do Twojej, dostaje zaproszenie do złożenia oferty. Międzynarodowa marka, budżet na kampanię, który zmienia zasady gry. CEO tej agencji nie może uwierzyć w swoje szczęście. Strategia genialna, kreacja oszałamiająca, zespół zmotywowany jak nigdy. Proces sprzedaży idzie świetnie, dopóki klient nie prosi o audyt compliance. Standardowa procedura, mówią. Pokażcie nam wasze zabezpieczenia prawne, umowy z zespołem, polityki bezpieczeństwa danych. I wtedy zaczyna się dramat. Okazuje się, że umowy z freelancerami są na szybko sklejonych mailach, że prawa autorskie do kreacji, no cóż, nikt tego dokładnie nie spisał. Że RODO? Jakoś działamy, nie było problemów. Koniec historii możesz sobie wyobrazić. Agencja odpada. Nie dlatego, że była gorsza, dlatego, że nie była przygotowana. Zastanawiasz się pewnie, czy moja agencja przetrwałaby taki test. Czy jesteśmy gotowi na większe kontrakty, na bardziej wymagających klientów? Jeżeli odpowiedź brzmi nie wiem, to jest właśnie ten moment, żeby to sprawdzić. Bo w tym odcinku pokażę Ci dokładnie, na co zwracają uwagę duzi klienci i jak możesz się przygotować, zanim nadejdzie Twoja szansa. Cześć, nazywam się Arkadiusz Szczudło. Jestem właścicielem kancelarii Creativa Legal. Jestem prawnikiem wspierającym biznesy technologiczne w ich rozwoju. Pomagam naszym klientom rozwijać się dzięki prawu, a czasami nawet pomimo jego ograniczeń. Na moim kanale prosto i konkretnie omawiam prawne zagadnienia, z którymi mierzą się startupy, spółki technologiczne, firmy usługowe, e-commerce czy software house'y. Wszystko to w oparciu o bardzo prostą filozofię. Same konkrety i zero bullshitu. Czy wiesz, jaki jest największy paradoks w prowadzeniu agencji marketingowej? Im lepiej ci idzie, tym większe ryzyko ponosisz. Serio, pomyśl o tym. Każdy nowy klient to nie tylko większy budżet i lepsze portfolio. To też nowe wymagania prawne, większa odpowiedzialność, więcej miejsc, gdzie coś może pójść nie tak. Małe agencje działają na zaufaniu i relacjach. Znamy się, dogadamy się. I to działa, dopóki działa. Ale gdy zaczynasz rosnąć, gdy pojawiają się pierwsi klienci korporacyjni, gdy zatrudniasz więcej freelancerów, gdy kampanie robią się coraz większe i bardziej złożone, wtedy te wszystkie dogadamy się zaczynają być bombami z opóźnionym zapłonem. I pewnie myślisz teraz, dobra, ale ja nie mam czasu na prawników. Muszę najpierw pozyskać klientów, rozwinąć biznes, a potem będę martwił się jakimiś dokumentami. I rozumiem to myślenie. Sam je słyszałem setki razy. Problem w tym, że to trochę jak mówienie, najpierw będę jeździł, a potem zrobię prawo jazdy. No bo zobacz, w agencyjnym świecie są trzy obszary, gdzie firmy najczęściej wywalają się przy skalowaniu. Pierwszy to własność intelektualna. Kto jest właścicielem kreacji, które tworzysz? Ty, twój grafik, a może klient, który za nie zapłacił?
Jeżeli nie masz tego czarno na białym, to odpowiedź może cię zaskoczyć. Drugi obszar to umowy z freelancerami. Większość agencji działa na zasadzie wyślij brief, dostań materiały, zapłać fakturę. Super proste. Ale co gdy freelancer uzna, że to jego portfolio i zacznie używać waszych kreacji do własnej promocji? Albo gorzej, pójdzie z nimi do konkurencji. Trzeci obszar to odpowiedzialność za kampanię. Co się stanie, gdy kampania okaże się zbyt skuteczna? Gdy konkurent oskarży o nieuczciwą konkurencję? Gdy kampania influencerska wybuchnie skandalem? Brzmi to jak czarny scenariusz, może, ale każda z tych sytuacji wydarzyła się naprawdę i każdej można było zapobiec, gdyby agencja była wcześniej przygotowana. Okej, wystarczy straszenia, czas na konkrety. Bo prawda jest taka, audyt prawny agencji to nie jest jakiś rocket science. To nie chodzi o to, żeby znać każdy paragraf i każdą ustawę. To chodzi o to, żeby wiedzieć, gdzie są twoje słabe punkty i jak je wzmocnić. Myśl o tym jak o briefie przed dużą kampanią. Nie ruszasz z kreacją, dopóki nie wiesz, co chce klient, jaki jest cel, jakie są ograniczenia. I to samo jest z prawnym audytem. To twój brief do bezpiecznego rozwoju. Pokażę Ci teraz 5 kluczowych obszarów, które musisz sprawdzić, zanim podpiszesz kontrakt z dużym klientem, zanim zatrudnisz kolejnych freelancerów, zanim ruszysz z kampanią dla regulowanej branży. Obszar pierwszy to umowy z zespołem i freelancerami. To fundament wszystkiego. Czy masz jasno określone, kto ma prawa autorskie do stworzonych prac? Czy masz klauzulę poufności? A co z zakazem konkurencji? Czy twoi ludzie mogą jutro pójść do agencji po drugiej stronie ulicy? Wiem, wiem, mamy zaufany zespół, super, ale zaufanie zaufaniem, a biznes biznesem. Jedna dobra umowa może uratować ci tysiące złotych i miesiące nerwów. Ale przejdźmy dalej. Obszar drugi. Zabezpieczenie cash flow. Agencje żyją z przepływu gotówki. I to wiesz lepiej pewnie niż ja. Ale czy twoje umowy to wspierają? Czy masz jasne terminy płatności, przedpłaty na produkcję, kary za opóźnienia? Ile razy czekałeś na płatność 2, 3 miesiące, a mogłeś mieć to zapisane tak, że klient płaci w 14 dni albo kampania staje. Obszar trzeci. Compliance dla branż regulowanych. Farmacja, tytoń, alkohol, hazard. Każda z tych branż ma swoje wymagania. I nie, nie chodzi tylko o to, żeby nie pokazywać piwa przed 23. To o wiele bardziej złożone. Czy tak naprawdę wiesz, z czym to się je? Jak dokładnie prowadzić taką reklamę? Czy opierasz się na mitach i internetowych urban legends? Jeśli nie, lepiej sprawdź, zanim UOKiK czy inny organ o dziwnym skrócie zapuka do twoich drzwi. I obszar czwarty to RODO i bezpieczeństwo. To nie jest tylko o ciasteczkach na stronie, to o tym, jak przechowujesz dane z kampanii, bazy mailingowe klientów, dane z konkursów, piksele remarketingowe. Każdy element ma swoje wymagania i tak, Kary potrafią boleć, ale co gorsza, utrata zaufania klienta boli jeszcze bardziej. Obszar piąty to odpowiedzialność za content i kampanię. Influencer marketing, UGC, wykorzystywanie wizerunku. Każde z tych działań niesie ryzyko. Co jeśli influencer powie coś niefortunnego? Co jeśli twój pracownik wrzuci content, który narusza prawa autorskie? Kto wtedy za to odpowiada? Ty? Klient? A może macie to jakoś podzielone? Jeżeli nie wiesz, to znak, że czas to sprawdzić. Dobra, wiem, co teraz myślisz. Jak to mam wszystko ogarnąć? Potrzebuję armii prawników pewnie do tego. No nie, potrzebujesz systemu, który raz wdrożysz i będziesz tylko aktualizować. To jak z procesami w agencji. Na początku wszystko robisz sam, potem tworzysz procedury, checklisty, szablony i nagle to, co zajmowało godziny, zajmuje minuty. I to samo jest z prawem. Raz dobrze ustawione fundamenty i możesz spać spokojnie. A teraz najlepsza część. Co się dzieje, gdy masz to wszystko ogarnięte? Po pierwsze, wygrywasz więcej ofert. Serio, gdy klient korporacyjny pyta o twoje zabezpieczenia prawne, a ty wyciągasz kompletny zestaw dokumentów, to widzisz ten błysk w ich oczach. Ok? Ci goście wiedzą, co robią. Nie musisz się tłumaczyć, nie prosisz o czas, po prostu pokazujesz, że jesteś przygotowany. I to robi różnicę. Szybciej finalizujesz kontrakty. Zamiast ping-pongować się o każdą klauzulę, masz gotowe, sprawdzone zapisy. Klient widzi, że to nie jest twój pierwszy raz, że wiesz, jak zabezpieczyć obie strony. Po drugie, twoja agencja działa stabilniej. Żadnych niespodzianek typu hej, to moje kreacje, używam ich gdzie indziej od byłego freelancera. Żadnych dramatów z płatnościami, bo masz wszystko zapisane w umowie. Żadnych nocnych telefonów od klienta, bo coś poszło nie tak z kampanią. Wiesz, co to daje? Przestrzeń na to, co naprawdę ważne. Na kreatywność, na rozwój, na budowanie relacji. I po trzecie, możesz celować wyżej. Duże budżety to nie tylko więcej pieniędzy, to większa odpowiedzialność, międzynarodowe kampanie, wrażliwe dane, skomplikowane struktury. Ale gdy masz prawne fundamenty, to tylko kolejne wyzwanie do pokonania, nie bariera nie do przejścia. Możesz spokojnie wejść w ligę agencji, które obsługują największe marki, bo jesteś na to gotowy, nie tylko kreatywnie, ale także organizacyjnie. Okej, to teraz podsumujmy, o czym dzisiaj opowiedziałem. Trzy rzeczy, które chcę, żebyś zapamiętał z tego odcinka. Po pierwsze, prawne luki w twojej agencji to bomby z opóźnionym zapłonem. Nie pytanie, czy wybuchną, tylko kiedy i czy będziesz na to przygotowany. Po drugie, profesjonalna agencja to nie tylko świetne kreacje i strategie, to także profesjonalne zabezpieczenie.
Duzi klienci to widzą i to cenią. Po trzecie, możesz zacząć od prostego self-assessmentu. Nie musisz od razu zatrudniać armii prawników. Wystarczy, że sprawdzisz, gdzie jesteś i co musisz poprawić. I jak otrzymałeś ode mnie fajną dawkę wiedzy, to mogę powiedzieć, że właśnie dlatego przygotowaliśmy coś specjalnego. Przygotowaliśmy darmową checklistę audytu prawnego stworzoną specjalnie dla agencji marketingowych. To nie jest generyczny dokument dla wszystkich firm. To narzędzie zaprojektowane dokładnie pod potrzeby agencji. Jak to działa? Bardzo prosto. Wchodzisz na stronę, kopiujesz checklistę do siebie i wypełniasz ją online. Zajmie Ci to może 15 minut i od razu dostajesz spersonalizowany raport. Co sprawdza nasza checklista? Dokładnie te obszary, o których mówiłem. Umowy z zespołem, zabezpieczenie płatności, compliance, RODO, odpowiedzialność za kampanię. Plus jeden bonusowy obszar, o którym nie wspomniałem, ale który może być game changerem dla Twojej agencji, czyli weryfikacja pod kątem korzystania ze sztucznej inteligencji. Gdzie znajdziesz naszą checklistę? Link jest w opisie pod filmem. Checklista jest kompletnie za darmo, bez żadnych kruczków. I na sam koniec pamiętaj, najlepsze agencje nie czekają na problemy. One im zapobiegają. To nie jest koszt, to jest inwestycja w spokojny sen, w pewny rozwój, w możliwość łapania większych szans. Bo gdy przyjdzie Twój moment, ten pitch życia, ta oferta życia, ten klient marzeń, chcesz być gotowy. Nie tylko kreatywnie, ale także prawnie. Więc zrób ten pierwszy krok, pobierz checklistę, sprawdź, gdzie jesteś i zacznij budować agencję, która nie tylko świetnie działa, ale też jest na to przygotowana. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! <laughs> Będzie dobry wstęp.